Mężczyźni, no tak się czasem składa, że kobieta jest odważniejsza od mężczyzn, dopiero wtedy reagują i również pomagają jej w tym, żeby go aresztować. W związku z tym reszta tych zbójów ucieka i rzeczywiście dociera do samochodu z Antonowem i wyjeżdżają, tak jakby na placu Świętego Piotra pozostawał tylko i wyłącznie Ali Akcza. Nie ma żadnych śladów istnienia pozostałych zabójców. Jan Paweł II zostaje ciężko ranny, ksiądz Stanisław Dziwisz wspominał o tym zresztą wielokrotnie, widzi, jak papież osuwa mu się na ręce, on go podtrzymuje, Papa Mobile jedzie natychmiast pod bramę Watykanu, tam Ojca Świętego nie kładą nawet na żadnym stole czy gdziekolwiek, tylko na ziemi, tak jak został ranny, nikt go nie dotykał do przyjazdu karetki pogotowia, nikt się nie odważył, obawiano się, jakie będą konsekwencje, jeżeli by ktoś go dotknął. Karetka pogotowia przyjeżdża i w ekspresowym tempie, podobno rekord świata, jeśli chodzi o odległość do kliniki Gemelli, zostaje Ojciec Święty przewieziony. Dalszy ciąg znamy, wiemy. Co się dzieje dalej z Ali Akczą? Otóż tenże człowiek zostaje zatrzymany, zaaresztowany i sąd włoski bardzo szybko prowadzi rozprawę, która to rozprawa kończy się wyrokiem skazania na dożywotnie więzienie i w gruncie rzeczy w sposób, można powiedzieć, zadziwiający dla sądu nie jest istotne w ogóle to, jakie są dowody w sprawie. A dowody w sprawie to przede wszystkim kartka papieru, która znalazła się przy zatrzymanym Ali Akczy. Na niej było bodaj 5 adresów, w tym między innymi adres ambasady bułgarskiej w Rzymie. Był również adres Antonowa, czyli właśnie tej linii lotniczej bułgarskiej. Na razie ta kartka, wydaje się, zupełnie nikogo nie interesuje. Ale zainteresował się tą całą rzeczywistością przede wszystkim sam Ali Akcza. Według tych świadectw, które mamy dzisiaj, to z jego inicjatywy pod koniec 1981 roku rozpoczyna się przygotowywanie do drugiej rozprawy przeciwko Ali Akczy. To on sam zainicjował zeznaniami poruszenie takiej lawiny, która doprowadzi wkrótce do aresztowania Antonowa.
Andrzej Grajewski, pisząc wstęp do tejże publikacji, nie potrafi wyjaśnić przyczyn, dla których Ali Akcza zdecydował się na ujawnianie rzeczy, których, no, jak za chwilę się okaże, ujawniać ze swojego punktu widzenia nie powinien. Ale faktem jest, że rozpoczyna opowieść o tym, że byli Bułgarzy, którzy próbowali go do tej zbrodni namówić. I wtedy sędzia Martella, który rozpocznie cały proces budowania aktu oskarżenia do drugiego procesu, który odbędzie się za parę lat, rozpoczyna bardzo intensywne przesłuchiwanie Ali Akczy. Przede wszystkim zdobył zdjęcia bułgarskich oficerów służb specjalnych, wywiadu bułgarskiego, które to zdjęcia były wynikiem akcji wywiadu i kontrwywiadu włoskiego prowadzonej sprawy równolegle, nie mającej nic wspólnego z Ali Akczą. I tam były zdjęcia tychże Bułgarów, w sumie 50 kilku podejrzanych w tej drugiej sprawie. I Martella wpadł na pomysł, że w takim razie on pokaże te zdjęcia Ali Akczy, bo przez niego podawane nazwiska tych Bułgarów nic w ogóle nie mówiły sędziom włoskim, no bo oni się Ali Akczy, jak się Państwo mogą domyśleć, no nie przedstawiali prawdziwymi nazwiskami, tylko nazwiskami operacyjnymi na tą konkretną operację, czyli zabójstwo Jana Pawła II. Na inną operację mieli zestaw innych nazwisk, w związku z tym Ali Akcza tutaj nie był w stanie pomóc niejako. I rzeczywiście on dostał te 50 parę zdjęć i zupełnie bezbłędnie raz, dwa, trzy wskazał na tych trzech Bułgarów, z którymi się spotykał. No i w tym momencie oczywiście rozpoczęła się bardzo intensywna akcja poszukiwawcza tychże trzech panów. Ale jak Państwo się mogą domyśleć, od maja do grudnia 81 to był na tyle duży czas, żeby i druga strona mogła sobie pozwolić na stosowne reakcje. Otóż te stosowne reakcje polegały na tym, że Ajwazow i drugi z Bułgarów już oczywiście we Włoszech nie byli. Ambasada bułgarska we Włoszech dziwnym zbiegiem okoliczności spowodowała, że ci rzekomi urzędnicy, dyplomaci bułgarscy zostali już wycofani do ziemi macierzystej, czyli do Sofii, i oczywiście tam zeznali przed oficerami śledczymi bułgarskimi, że nigdy w życiu nie mieli nic wspólnego z zamachem na Jana Pawła II i taką, że tak powiem, dyplomatyczną, pocztą odpowiedź państwo włoskie Dostało pod tytułem wypchajcie się, więcej nie będziemy z wami na ten temat rozmawiać. Został jedynie Antonow, który, jak się okazało, był najmniej wtajemniczony w resztę tej całej układanki, o której Państwu opowiedziałem. To znaczy on nie miał zielonego pojęcia o Malenkowie, on nie miał zielonego pojęcia o Teheranie, on miał w tym całym labiryncie przygotowawczych spraw zająć się tylko i wyłącznie w gruncie rzeczy pieniędzmi i tym, żeby dostarczyć tych ludzi do Szwajcarii po wykonaniu zadania. To był jego zakres wiedzy. No, też w działaniach służb wiadomo, że podwykonawcy nie są dopuszczani do wszystkich informacji. Wtedy rzecz jasna całe dzieło jest niedoskonale przygotowane. Ale faktem jest, że ten Antonow to była dla państwa bułgarskiego olbrzymia porażka. Porażka przede wszystkim natury dyplomatyczno-propagandowej. Oto okazuje się, że jest zamieszany jakiś wątek bułgarski w zamach na Jana Pawła II. Prawdopodobnie w tym dopiero momencie, ale jest to ważne, nie wiemy dokładnie w którym momencie, ale na logikę można wyczuć, że w tym momencie, czyli dopiero pod koniec 1981 roku, służby bułgarskie proszą Stasi, czyli NRD-owską służbę, o to, żeby zgodnie z podziałem kompetencji między służbami bloku państw Europy Środkowo-Wschodniej podjęły działania tak zwane dezinformacyjne, dezintegracyjne, które miałyby za zadanie spowodować odejście mediów przede wszystkim zachodnich od tak zwanego wątku bułgarskiego. I rzeczywiście wtedy najprawdopodobniej Stasi, ten 20. Wydział Służb Specjalnych NRD-owskich, który zajmował się między innymi sprawami Kościoła i Watykanu, podjął sprawę operacyjną pod kryptonimem Papst, czyli operacja Papież, która miała za zadanie doprowadzić do tego, żeby w mediach zachodnich, amerykańskich przede wszystkim, pojawiły się za sprawą agentury, która tkwiła wśród zachodnich dziennikarzy, cała gama publikacji, w której by ośmieszano Ali Akcze, ośmieszano jego, że tak powiem, działania, jego zeznania, które by miały świadczyć, że on jest niewiarygodny, niepoczytalny i tak dalej, i tak dalej. I rzeczywiście w ramach tej operacji Papst, szczególnie jeden dziennikarz włoski, który jak się później okazało był długoletnim szpiegiem sowieckim, miał wypełniać te zadania i pisał takie artykuły.
Ale operacja Pabst, jak się w praktyce okazało, najprawdopodobniej nie polegała tylko i wyłącznie na tym. I tu wracam do pewnego zdania, które powiedziałem. Mianowicie nie ma dowodów na to, pełnych, takich stuprocentowych, że operacja Pabst zaczęła się po, a nie przed zamachem. A to jest bardzo ważna, kluczowa, można powiedzieć, informacja. Jeżeli operacja Pabst została podjęta przed 13 maja, no to oczywiście równolegle te działania dezinformacyjne, wiadomo było od początku dla Moskwy, że muszą być prowadzone z przygotowywaniem zamachu. Natomiast jeżeli później, dopiero w grudniu 81, to było to sprowokowane zachowaniem Ali Akczy, czyli tymi jego zeznaniami. Jedna i druga niestety wersja do dzisiaj jest równie prawdopodobna. Natomiast ciekawsze jest, wydaje się to, że operacja Pabst polegała jeszcze i na dwóch co najmniej czynnościach, które teoretycznie wydawało się, że są w ogóle niezwiązane ze sprawą zamachu na Jana Pawła II. Mianowicie pierwsza to jest porwanie dziewczynki, o ile pamiętam w nazwisku Orlandi, 14-letniej dziewczynki, pracownika watykańskiego, która to dziewczynka została porwana przez terrorystów i którzy to terroryści zażądali zwolnienia Ali Akczy. Dzisiaj wszystko wskazuje na to, że wiemy, iż za tym porwaniem nie kryła się żadna prawicowo-nacjonalistyczna grupa terrorystyczna, tylko kryła się Moskwa i prawdopodobnie Stasi, czyli generał Wolf, Markus, który tym wydziałem dowodzi. I druga, notabene tej dziewczynki nigdy nie odnaleziono, nie została uratowana, ale też i Ali Akcza nie został zwolniony. I druga sytuacja, która mieści się w tymże właśnie, w tymże kryptonimie Operacja Pabst, choć bardziej związana z reakcją służb bułgarskich niż NRD-owskich. Mianowicie Bułgarzy wpadli na pomysł dotarcia bezpośrednio do Ali Akczy. Niestety zgodziła się na to strona włoska. Pretekstem było to, iż Antonow i rzekomo, z punktu widzenia bułgarskiego mówię, tych dwóch pozostałych Bułgarów jest podejrzanych o udział w zamachu na Jana Pawła II. W takim razie sędziowie Bułgarscy są zainteresowani w dotarciu bezpośrednio do świadka, w pewnym sensie świadka oskarżyciela, czyli Ali Akczy, i żeby zebrać od niego zeznania. I rzeczywiście dwóch sędziów bułgarskich zostaje wysłanych do Rzymu i sędziowie włoscy pozwalają poprzez tłumacza na kontakt między tą dwójką sędziowską a Ali Akczą. Dziś wiemy, że nie byli to przypadkowi sędziowie, byli to szczególnie jeden z nich, oficer służby specjalnej bułgarskiej i miał na dodatek jeszcze jedną zaletę, mianowicie mówił biegle po turecku i w związku z tym nie potrzebował żadnego tłumacza. I na dodatek, z przyczyn do dziś niewyjaśnionych i nikt ze strony włoskiej nie potrafi na to pytanie na dziś odpowiedzieć, zezwolono tym ludziom na to, żeby w cztery oczy pół godziny jeden z nich, właśnie ten znający język turecki, rozmawiał z Ali Akczą. Skutek tej rozmowy, w której najprawdopodobniej Ali Akcza został nastraszony, że zostanie zabita jego najbliższa rodzina, po tym fakcie zaczyna się zupełnie inny Ali Akcza. Mianowicie w następnych latach, 83, 84, Ali Akcza powoli, ale sukcesywnie oddala się od pierwotnych zeznań, czyli od tego wszystkiego, o czym Państwu powiedziałem, co było jego życiorysem, wydaje się dość logicznie ułożonym, a nie wymyślonym od czapy, bo stanowiącym pewną zgrabnie brzmiącą faktografię. Ta faktografia została przez niego poddana daleko idącej rewizji, nie w tym duchu, żeby się zmieniła na nową faktografię, tylko on cały czas zaczął od tej pory opowiadać, że nieprawdą jest, że spotkałem się w Teheranie, nieprawdą jest, że tak się ten człowiek nazywał, nieprawdą jest i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście spowodowało, że sąd, który miał wydać wyrok w sprawie drugiej dotyczącej z próby zabójstwa Jana Pawła II, orzekł wyrok uniewinniający dla Antonowa i dzięki temu cały ten wątek bułgarski został zaprzepaszczony. Ale Andrzej Grajewski, zastanawiając się nad tym, dlaczego doszło do takiego werdyktu sądowego i dlaczego okazało się, że ten wątek bułgarski jest jednak nie na miejscu z punktu widzenia interesów państwa włoskiego, dochodzi do wniosku i wydaje się, że jest to wniosek dość racjonalny, że niestety, ale ten werdykt był podyktowany naciskiem ówczesnego świata i to świata nie tylko wschodniego, ale również świata zachodniego. Rok 83, 1984 to jest moment ostatni, jak na razie przynajmniej, miejmy nadzieję na długie dziesięciolecia, autentyczny moment groźby III wojny światowej. Związek Sowiecki w 1983 roku był na skraju, zdaniem wywiadu amerykańskiego, podjęcia decyzji, że jest to ostatni moment wywołania wojny, jeżeli my chcemy z Amerykanami wygrać. Technologicznie bowiem Związek Sowiecki zaczynał coraz bardziej przegrywać cały ten wielki wyścig. Wojny gwiezdne Ronalda Reagana w ogóle wyrzuciły Związek Sowiecki poza ramy konkurencji z tymże projektem i w związku z tym podejmowano na Kremlu, zdaniem wywiadu amerykańskiego, coraz bardziej niebezpieczną decyzję dotyczącą właśnie ewentualnego zatrzymania tej dysproporcji sił, która się coraz mocniej ujawniła. My wiemy dzisiaj, że Andropow, a później Czernienko szczęśliwie mniej lub bardziej zeszli z tego świata i w związku z tym okazało się, że Michaił Gorbaczow, gdy dorwał się do władzy, zmienił cały projekt Związku Sowieckiego, wracając niejako do koncepcji NEP-u, mówiąc w skrócie, to znaczy kolejnego budowania odwilży po to, żeby pozyskać nowe środki od państw kapitalistycznych i ponownie po raz tam enty odbudować niewydolną gospodarkę świata komunistycznego. Bo taka jest geneza tej kolejnej odwilży pod nazwą pierestrojka, głasnost. Przecież nie chciał Gorbaczow, rzecz jasna, niszczyć obozu Związku Sowieckiego, tylko ratować sytuację krytyczną, w jakiej się Związek Sowiecki znalazł. Ale zanim to nastąpiło, to zdaniem i Andrzeja Grajewskiego, ale myślę, że jest to, mogę powiedzieć też i moje zdanie, zarówno strona amerykańska, jak i strona włoska, Włosi też są i byli wtedy członkami NATO, nie byli zainteresowani, żeby dać jeszcze jeden argument Związku Sowieckiemu, żeby wypowiedział trzecią wojnę światową. Inaczej mówiąc, sprawa udziału wątku bułgarskiego w próbie zabicia Jana Pawła II nikomu nie była wygodna. I Ali Akcza, rozpoczynając swoje zeznania, w jakiejś mierze zmusił Włochów do zareagowania i do podyktowania Ali Akczy zestawu ważnych pytań. Na dodatek znaleźli się autentycznie świetni sędziowie włoscy, którzy chcieli wyjaśnić sprawę tego zabójstwa, ale nie oni byli decydentami. Oni byli tylko i wyłącznie władni do tego, żeby sprawnie ze swojego rozumu korzystać i zbudować cały ten akt oskarżenia, który został totalnie przez samego Ali Akczę zrujnowany jako głównego twórcy tegoż aktu oskarżenia.
I to jest w zasadzie to, co chciałem Państwu powiedzieć, jeśli chodzi o ten zestaw dokumentów, który tutaj Państwo w tej książce będą mogli sobie przeczytać i ten stan wiedzy, który mamy na dziś i który bez wątpienia podpowiada historykowi, iż nie ma innej, logiczniejszej wersji wypadków, jak tylko ta, iż rozkaz z listopada 1979 roku, który nazywamy wytycznymi KGB do realizacji polityki wywiadowczej Związku Sowieckiego i państw Europy Środkowo-Wschodniej wobec Watykanu, to jest w gruncie rzeczy ta data, która rozpoczyna nam przygotowanie i próbę realizacji zamachu na Jana Pawła II. Dziękuję bardzo. To z mojej strony na razie wszystko, a zaraz mam nadzieję, że też rozpoczniemy drugą część naszego spotkania.
Ja może takie pierwsze pytanie. Czy w sytuacji, kiedy nie ma Związku Radzieckiego, no jest Imperium Rosyjskie w nowym wcieleniu, kiedy ten układ geopolityczny praktycznie przestał istnieć, jest szansa, żeby prawdę o zamachu na Jana Pawła II pokazać światu? Czy są strony zainteresowane taką prawdą?
Tą stroną na pewno jest Instytut Pamięci Narodowej, który w 2006 roku, a więc w roku pierwszym pod prezesurą Janusza Kurtyki, zdecydował o tym, by pion śledczy, konkretnie katowicki pion śledczy, na czele z panią Ewą Koj, jeden z najlepszych prokuratorów polskich pracujący w Instytucie Pamięci Narodowej, podjęli rozmowy z państwem włoskim na temat przekazania stronie polskiej dokumentów przygotowywanych przez sędziego Martello i następnych sędziów, którzy zajmowali się sprawą Ali Agcy. I te dokumenty dzięki tej inicjatywie Instytutu Pamięci Narodowej zostały stronie polskiej przekazane. To są właśnie te dokumenty, które znajdują się w tej książce. One zostały przetłumaczone przez tutaj tłumaczy przysięgłych polskich i zostały w tej chwili oddane do publicznej wiadomości. Oczywiście tylko i wyłącznie pewien zestaw tychże dokumentów. Jednocześnie pion śledczy IPN-u podjął próbę udzielenia opinii publicznej odpowiedzi na pytanie, które siłą rzeczy wiąże się ściśle z zamachem na Jana Pawła II. Pytanie brzmi, czy tylko Stasi, czy tylko bułgarskie służby i sowieckie były zamieszane w próbę zabójstwa Jana Pawła II, a jaka była rola służby bezpieczeństwa?
I to jest oczywiście pytanie, które jeszcze tutaj nie padło, ale jak rozumiem też by padło, na które to pytanie nie mamy na dziś dobrej odpowiedzi. To znaczy ja Państwu mogę powiedzieć, że sam badając te dokumenty, w tym między innymi dokumenty Stasi, wiem na 100%, że Departament Czwarty, czyli MSW, które zajmowało się sprawami Kościoła, w łączności z Departamentem Pierwszym, czyli wywiadem, przy czym zależność była jednoznaczna. Departament Czwarty, posiadający informacje na temat interesujących wywiad osób, był strukturą usługową wobec Departamentu Pierwszego, czyli wywiadu. I otóż wiemy na pewno, że w momencie wyboru Jana Pawła II Moskwa, rozsyłając polecenia do służb sobie de facto podległych, czyli tych państw Europy Środkowo-Wschodniej, mówiąc językiem aparatu, zadaniowała Służbę Bezpieczeństwa, Departament Pierwszy, wywiad i Departament Czwarty, by przygotowały obowiązujące dla wszystkich i najszersze z możliwych dossier na temat Karola Wojtyły. I to było w zasadzie, można powiedzieć, oczywiste. No, kto miał wiedzę na temat papieża Jana Pawła II? Od 1946 roku zbieractwem na jego temat zajmowały się właśnie służby specjalne komunistyczne w Polsce. I oni przygotowali takie dossier, bardzo bogaty materiał, w którym opisali cechy charakteru Karola Wojtyły, znajomość języków obcych, no całą jego karierę, wszystkie najważniejsze informacje, które posiadali z agentury, którą w Krakowie od wielu lat, którą dysponowali. I to był taki pierwszy materiał, który ja czytałem i który mam nawet u siebie w domu i który to materiał został w takiej pigułce opracowany i via Moskwa przekazany wszystkim równo służbom. W związku z tym można powiedzieć na 100% dzisiaj, że udział Służby Bezpieczeństwa w zamachu na Jana Pawła II polega przede wszystkim, i to jest do udowodnienia, na materiale analitycznym, na tworzeniu materiału analitycznego, czyli wspieranie tych pozostałych służb w tym, co możemy nazywać zdobywanie informacji na temat samej osoby, która ma być zamordowana. A to jest bardzo ważne, jakie ma przyzwyczajenia, w jaki sposób się zachowuje, w jakich w związku z tym miejscach można ewentualnie go zatruć, czy też go zamordować strzałem w tył głowy. To jest ten zestaw, który na dziś wiemy, że dał niejako pozostałym służbom polski partner, czyli Służba Bezpieczeństwa. Ja osobiście do czasu, kiedy nie będę miał dowodów istnienia innej hipotezy, to uważam, że Moskwa nie była zainteresowana tym, żeby wtajemniczać Polską Służbę Bezpieczeństwa w daleko idące plany związane z zabójstwem Jana Pawła II, ponieważ Służba Bezpieczeństwa Polska zdaniem Moskwy była niewiarygodna i nie zamknięta zbyt dobrze przed opinią publiczną i w związku z tym istniały zdaniem Moskwy obawy, że przeniesienie zbyt daleko idącej wiedzy na temat zamachu na Jana Pawła II, przeniesienie na teren Polski będzie owocował zdradą tajemnicy. I moja hipoteza jest taka, że esbecja w związku z tym nie służyła w tym zakresie, w którym służyła Bułgaria, gdzie z kolei nie było takiego stosunku emocjonalnego do Jana Pawła II i w związku z tym słusznie ze swojego punktu widzenia Moskwa przekazywała czy porcjowała te zadania swoim podległym służbom wywiadowczym.
Ja bym do końca nie podzielała tej hipotezy pana profesora, chociażby z faktu, znając takie fakty, jak że aparat PRL-owski przemocy, Służby Bezpieczeństwa nie miały żadnych oporów w zabijaniu polskich księży. Przypadek księdza Popiełuszki. To znaczy, że nie mieli zahamowań. To zresztą nie jedyny przypadek zabójstwa czy opresji stosowanej przez polski aparat bezpieczeństwa wobec kapłanów. A znając no naprawdę taką wręcz fizjologiczną nienawiść tego środowiska do Ojca Świętego, naprawdę sądzę, że nie tylko ja, ale i Państwo spotkaliście się pewno z takimi postawami. Nawet bym nie wątpiła, że byliby skłonni zaangażować się i wspierać nie tylko w sposób taki pośredni w tym zamachu.
Tak, ja nie neguję temu, co pani powiedziała, pani Bożeno, tylko zacząłem swoje zdanie od tego, że moim zdaniem Moskwa, co innego jest fakt, iż sama Służba Bezpieczeństwa w Polsce mordowała księży, natomiast wydaje mi się, że Moskwa miała wyczucie, iż nie do końca należy Służbie Bezpieczeństwa wierzyć, nawet jeżeli jest skłonna mordować polskich księży. Ale jak mówię, to jest hipoteza, która wcale nie musi być oczywiście słuszna. Na razie nie mamy żadnych faktów, dokumentów, które by potwierdzały uczestnictwo, ale mamy oczywiście jeszcze drugą porcję dokumentów, mianowicie poza tym, że Służba Bezpieczeństwa tworzyła analizy, to oczywiście Moskwa, i to zresztą też jest cytowane w tej pracy, bardzo wysoko oceniała agenturę, którą posiadała strona esbecka na terenie Watykanu, Rzymu, agenturę przede wszystkim polską, która dostarczając informacji bieżących na temat pontyfikatu Jana Pawła II, niewątpliwie przyczyniała się znowu do zdobywania wiadomości na temat tego, Co nazywamy polityką wschodnią Watykanu. I tu niewątpliwie Moskwa była bardzo zadowolona z pracy operacyjnej wywiadu Departamentu Pierwszego.
Teraz chyba dopuścimy do głosu Państwa.
To może właśnie, może teraz Państwo, tak.
Bardzo proszę, tutaj pan pierwszy. Bardzo zapraszam.
Ja tak dla urozmaicenia, bo to takie troszeczkę w cudzysłowie nudne się robi. Właśnie chciałem zapytać się, bo nawet Jan Paweł II, któremuś z biskupów w tej chwili nie pamiętam, bo nie byłem pewny do końca, co będzie tematem tego spotkania, sugerował, żeby mieć otwartą głowę do sprawców i motywów dokonywania zamachu. Więc ja tak chciałbym trochę dla urozmaicenia zapytać, a kwestia taka, że za zamachem mogliby stać Amerykanie. Wiemy, że w 80 roku w okolicach Bożego Narodzenia papież dostał informację, że jest przygotowywany na niego zamach. Wiemy, że miał taką informację od wywiadu francuskiego, co jest dziwne, bo raczej byśmy się spodziewali Amerykanów. Druga sprawa. Wiemy, że zamach na papieża miał miejsce... Nie, no tak, ale możemy porozmawiać, prawda? Wiemy, że zamach na papieża miał miejsce po zamachu na Ronalda Reagana. Oczywiście to jest mało czasu, kwestia złożona. Nie oznaczałoby to, że Amerykanie byli przeciwko nam. Były również wśród Amerykanów po, powiedzmy, historii lat 60., 70., złożonej sytuacji wewnętrznej pewne tarcia, ale na przykład 79 rok, wydaje mi się, że to było pasmo sukcesów sowieckich, jeżeli chodzi o sytuację międzynarodową. Oczywiście moim zdaniem oni słusznie widzieli w papieżu zagrożenie, ale mogli czuć się pewni. Wiem, że Bliski Wschód Amerykanie byli wypierani przez cały 79 rok. Natomiast do czego zmierzam? Że czy nie mogła być brana pod uwagę taka powtórka z 56 roku z Węgier. Z tej słynnej sytuacji, kiedy Radio Wolna Europa, wiedząc, że Amerykanie nie wesprą powstania węgierskiego, ciągle apelowało, żeby Węgrzy walczyli i zachęcało ich do oporu.